Siemanko, jestem Vertez, witam was w kolejnym odcinku z Far Cry'a 4. W sensie przed chwilą zderzyli, myślałem, że coś ciekawego wyjdzie z tego, ale nie. Dobra, już jestem pod misją, która sama się odpaliła?
We won't see you ordained, I swear it.
Tak, sama się odpaliła.
You will become Tarun Matara. God be praised, we're almost free now. Brother?
You asked to see me.
I just wanted to thank you. This moment right here, this is your doing. I promise you, I won't forget the son of Mohan when this is finally over. Your father will be proud. Now listen. The Golden Path needs one voice and Amita. She's out of control. Look. Look around you. This is what Kyrat needs. Stability, tradition, honor. But she keeps second-guessing every decision I make.
Artillery!
Ajay, they're shelling Utkarsh. Go! Go!
Aha, jakaś akcja tutaj. Wychodzi. Pośpiesz się, pośpiesz się, what the hell? Jadę, jadę, dobra, lecimy, lecimy, lecimy. O Jesus, jak już mówiłem, zawsze nienawidzę czasówek. A tu przede mną już jakaś jedna jest. Dobra, ale póki co nie muszę być na tym. Czy dam radę dopłynąć? Dam radę dopłynąć tylko tutaj. Więc będę musiał chyba sobie ten samochód ogarnąć. Przy najbliższym moście. Dobra, skoro most mamy przy okazji, to lecimy na pełnej akcji tutaj. Oni mnie będą chcieli tutaj zabić. Niestety, nie wiem dlaczego, dziwni jesteście. No tak, tak, zabij mnie, zabij mnie. Kill me if you can, motherfucker. Dobra, bierzemy to. Jedziemy! A, ktoś mnie widzi, ktoś do mnie pewnie strzeli. Nie. Tak, póki my sobie tam na spokojnie jedziemy. Look at this motherfucker! <laughs> Ja to powiem, że sobie ogarnąłem już na maksa wszystkie ulepszenia związane z craftingiem. Jest bez lipy! <laughs> Tak, zamiast pistoletu wziąłem sobie granatnik, bo to jest coś epickiego. Naprawdę, musicie mi to przyznać, że granatnik zamiast pistoletu jest o wiele lepszym wyjściem, bo zarówno łuk, jak i snajperkę mamy cichą, to już pistolet można dupę potłuc, można sobie coś fajnego ogarnąć. Piu! <laughs> Siema. Dobra, mogę tamtędy pojechać czy nie? Czekajcie. Nie, dobrze jadę. Tak już myślałem, że pojechałem prosto, a powinienem skręcić, ale nie, jest jak najbardziej wszystko ok. Mamy dosyć sporo życia i jakieś nubki nas gonią, ale my się tak łatwo nie damy. Tak, przejdziemy ich wszystkich! <laughs> Ale tak. No nie spodziewałem się takiej akcji. Ale dobra. Mam nadzieję, że będzie elegancko. Tak, Ula, nie wiem co chcesz, ale tak, zgadzam się na rozwalenie tej książki. Tak, możesz. <laughs>
Ajay, I'm taking some men with me to attack the gun emplacements that are shelling Utkarsh. You have to hold out until then.
Sprawdź, czy ktoś przeżył. To już? Po wszystkim? Och, ja myślałem, że tutaj coś będzie. Daj mi całą amunicję, jaką macie. Dobra, dzięki. Dobra, sprawdź, czy ktoś żyje. No żyją ludzie, no normalu. Tu co, mam tu wejść? To jest ogólnie nasza ta wioska, w której zaczynaliśmy. Co przytrzyma trzeba by użyć?
Help us! Pagan soldiers are coming! They're going to kill us all!
I'll keep you safe. Just stay inside and don't go anywhere.
No dobra. Przygotuj się do obrony. Oh fuck.
I should get a group of men together to grab some wood from the logging camp before the Golden Path figures out what to do with it.
Ajay, Sabal sent us to help you defend Utkarsh.
Dobra, dzięki, że Sabal coś tu wysłał. Przyda się, ja sobie poczytam w międzyczasie, bla bla bla, ha, ha, ha. Idę od wschodu. Nie. Który to jest wschód? Serio. Gdzie jest słońce? A nie ma słońca, jest jasno. Epicko. Daję stąd, jakby nie patrzeć. Nadciąga więcej żołnierzy. O! Sorry, trafiłeś na J. Gala. J. Gale nie zrobię ci po gale, hehe. Ktoś <laughs> tam biegnie i krzyczy fuck you! Ale im backdoora robię tak swoją drogą. Beczka. Sorry! I'm here, motherfuckers! Co tutaj się dzieje? Amunicję roztrzepali, co za sukinkoty. They attacking from the east! East side! O, w mordę! P, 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 Renifera. Gdzie ty jesteś? Gdzie ty jesteś? Show me your face! Czy oni zawsze... O mordę, nie wiem, co ja zrobiłem, ale... Co za ogórek z niego, no? Dzięki, strzał w głowę. That's what I like it. Już to sobie przeładuj na spokojnie. What the fuck? Co wy tu szukacie? Kolegów czy coś w tym stylu? Ktoś tam do tyłu wbija, to dlatego byłem taki... Coś tam. No kolejny. Czemu oni z takiej odległości potrafią mi strzelić headshota takiego solidnego?
Ajay, you've got artillery incoming. Find cover.
O, strzał?
Pod dachem chyba będę bezpieczny, co nie? Schowaj się, babo. No i gdzie ta? Gdzie te strzały? Haha! Nie wierzę, już się cieszyłem, że trafiło mi nad głową, nie? Że nie padłem, że wszystko okej, że super siku ekstra, nie, a tu hejt. Znowu. Znowu to samo. Gdzie ja będę mógł się schować tutaj, co? Chyba w budynku będę musiał jakimś. Dobra, to do tego... Okej, dobra, rozumiem. Ja rozumiem. Co ja zrobiłem? Co robi X? O, nie wiem, ale... To jest spoko. Nadciąga więcej żołnierzy. Chroń dom. Nie wiem, jakie oni mają skilla, że się uchylają zawsze przed strzałem, ale to czasem mnie dobija. Wolę wam headshoty, panowie. Co tu robisz, co? Pozwoliłem ci tu być? Ziomuś? Widziałem cię! Widziałem cię, nie uciekniesz. <laughs> Come here! Tak, wiem, że sporo miałem amunicji, ale skoro oni się przygotowują do tego ataku, to mogę przeładować na spokojnie. Co nie? Nie ma przejścia! O ty skurczybyku. No patrzcie, widzicie? O tym mówiłem. Co, ziomeczki, mam 15 granatów. Dzięki. Dzięki fajnym przepisom craftingowym. Dobrze, co teraz? A, jeszcze tak ktoś jest, widzę. Nie mówcie, że to pan... Pan nieśmiertelny. A, zebrali się, dobra. No gdzie? Gdzie ty jesteś, co?
Ajay, you've got artillery incoming. Find cover.
Dobra, krycie, tutaj mi pokazują miejscowy. A wcześniej nawet nie zauważyłem. No strzelajcie, strzelajcie na spokojnie. Żyję. Wtedy też bym przeżył, ale oni chcieli, wiecie, w grze skrypt napisać, który daje coś takiego, że masz umrzeć, jak się nie schowasz w tych miejscach. Dobra, postrzelali, pofapali, co teraz?
We've taken out one of the artillery sites, but there are two more.
<laughs> Jeszcze dwie.
The next one is going to start shelling you again soon.
No, no.
Get ready.
To nam się robi.
Get ready for their next attack.
Tak, będzie next attack. Czekamy.
They're attacking from the east!
Cały czas from the east atakują. To jest spokojnie. Tak? Czy was kłamie, że jest spokojnie?
They're attacking from the east!
Nie wiem, kto to krzyczy, ale wszyscy są jacyś spokojni tutaj. A, bo to posiłki jeszcze nadciągają, nie? I te sprawy, dobra, już, teraz będzie akcja. Teraz będzie akcja, pana to. <laughs> I heada wyrwał w biegu. What? Coś mi się wydawało, co nie było prawdą. Miałem schizę. It's AJ here! Die, motherfuckers! No i po co było tu przychodzić? Ktoś wam kazał. W sumie no, kazali im, ale kto na to patrzy? O, widzę, że z dupy strony, z każdej strony atakują. Dobra. Wkurzacie mnie troszkę, wiecie. Dobra, jeden padł. Na kozaka! Ej, ty żyjesz? Ziomuś, co ty robisz? Żyjesz? Gdzieś ty? Żeby nie było, że się za bardzo cieszycie, to wam plakat usunę. Woo, woo, woo. Give me a rifle! Och, nie pamiętam tak zlamionego shotu, żebym wykonał wcześniej. I bam! Hehe. Coś ktoś jeszcze ma do powiedzenia? Tak, widzę, że mają dużo do powiedzenia. Tutaj. Gdzie wy jesteście? Jesus, moja mapa mnie troluje. Skąd wy tego GPS-a wytargaliście, że tak to nazwę? Wytargaliście miało być. O, headshot. Kto mnie tam widzi? Moi mnie atakują? To by nie było miłe. Jesus, ależ mi strzelił.
You have artillery rounds incoming. Take cover.
<gasps> Ja wiem, co mnie widzi, ja się dziwię. Masz, motherfuckersie. Rozbił się elegancko. Potem mi właśnie był granatnik, ja się schowam. Wszystko mam przeładowane? Ja snajperę sobie przeładuję, taki będę. Dobra, czwarta broń jest nie do przeładowania. Bum, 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 klapy, hepy, już. Już, już, punkt kontrolny. Teraz pewnie zadzwoni Sabal, że jeszcze jedno. Jeszcze jedno.
The second artillery site is down.
Just one more to go. We can't get to them before they start shelling Utkarsh again.
Tak, Zawal.
Prepare yourself.
We've held them back for now.
Prepare yourself.
Get ready for another wave.
Dobra, dawać amunicję do wszystkiego. Dziękuję. O, apteczka nawet. Super. O to co macie? Kamizelka kuloodporna, nienaruszona. Super. West Side! Motherfuckers. Dobra, tu idą. Tam gdzieś, tam gdzieś. Nadciąga więcej żołnierzy, widzę. Tu jest ten. Ptaszek. Panie ptaszku. Dobra, zaraz do pana ptaszka wrócimy. Oj, oj. Granaty everywhere! Jestem na polu bitwy na środku samym. Nie chcę być na samym środku. Cześć. Fajne wejście sobie dorwałeś, ale nopę.
Better off without you.
Cześć. Masz granat, kurde, panie. Skąd ty mnie? <gasps> Jak mogłeś? Dobra, dobra, dobra. Rozumiem, że ten jeszcze żyje.
Did you think we wouldn't fight back?
Już nie? Elegancko, ale tam jeszcze ktoś jest.
Everything's burning!
Zabijecie go, bo nas atakuje z drugiej strony, a ja go nie widzę nawet. Niedobrze. O, liścik tak przy okazji, skoro nam się nudzi, nie? <laughs> Dobra, nie, ogarniamy tyły, bo na tyły to jest... Na tyłach jest tragedia. Oni się wolą zajmować jednym niż całą zgroją motherfuckersów. No macie, już wam pomogę, macie, patrzcie, ginie. Dobry jest typek, jakiś mega parkurowiec. Unikający ataków. E ty kurde. Panie, czy przypadkiem cię nie pogrzało? Grubas? O, grubas idzie tam. Przestanie strzelać, żebym mógł ci strzelić heada. Dziękuję. Pozdrawiam. <laughs> Ej, witam. Serio. Ej, panowie i panie. Mamy tutaj uzbrojonego po dupę pana. Sorry, mieliśmy.
You have artillery rounds incoming. Take cover.
Dobra, dobra. Dobra, uciekajmy. Bo nas zestrzelą i będziemy musieli od nowa robić całą misję. Hopa. No, szybko zaczęli. Na dobrą sprawę. No, zgincie wy czerwoni. Pakowaliście się na... O, zginęli. Na misję samobójczą. <laughs> Pach, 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 pach. Thank you.
Jeszcze? Jeszcze? Komuś pomóc tam?
That's it. We've destroyed the last artillery piece.
Brawo! Sabal, dałeś radę.
You're in the clear.
Utkarsh is secure. What's left of it.
Bhadra's safe, and that's all that matters. As long as she's alive, the people will still have hope, brother. I need to show everyone that this sacrifice wasn't in vain.
Kryj się, misja wypełniona. No i super. Mamy misję wykonaną, 1400 dostaliśmy punktów. XPA. W sumie 16 minut, kolejna misja, nie wiem ile będzie trwała. To tam teraz skończymy. Dzięki za oglądanie. Jeżeli wam się podobało, łapeczki w górę. Dodajcie do ulubionych. Jeżeli dotrwaliście do końca, napiszcie nalot! Miliony wykrzykników. <laughs> Tak. Jutro wstawiam kolejny odcinek, także spokojnie tutaj nadrabiam, znaczy nadrabiam, robię sobie zapas, żeby was nie zostawić bez odcinków. I tyle. Kończę. Dzięki, na razie. Cześć. Hej.